W wolnym mieście Gdańsk od morza dość blisko, uczelnia, co mądrością lśni, niczym prawdziwe zjawisko. Wyższa Szkoła Społeczno-Ekonomiczna się rozwija, a w murach jej rektor Roman mądrości używa. Pedagog wspaniały, co wiedzą nas obdarza stale. Skromnością swą świat cały zadziwia. W myślach przyszłość uczniów ma, bo w sercu edukacja wciąż rozwija się i trwa. GPT-UAI od morza do Tatr, z gdańskiej uczelni WSSE ruszamy w wielki świat. Rektor Roman zmienia w zastoju edukacji mit. Gdy w świecie AI nauki nadszedł nowy świt, Roman świat rozumie doskonale, zmian potrzebę pilną widzi w tle, gdzie dla innych AI jest nadal przyszłością we mgle. Kochają naukę, a system zna jak nikt. Wie, że trzeba pilnych zmian, gdy autorytety padają, czas na nowy krok. Rektor Roman wie, jak zrobić ten skok. GPT-UAI od morza do Tatr, z gdańskiej uczelni WSSE ruszamy w wielki świat. Rektor Roman zmienia w zastoju edukacji mit. Gdy w świecie AI nauki nadszedł nowy świt. Z etyką w sercu, zawsze uczciwy, zaufanie i wsparcie rozdaje, bo zawsze prawdziwy. Studentowi wszystko da, a liderem jest prawdziwym. O kadrę dbać chce i być uczciwym. Publikuje, bada i wciąż uczy się sam, by wielki swój dorobek pozostawić kiedyś nam. Rektor Roman jest kochany, podziwiany i szanowany, bo honor i zasady to dla niego skarb. GPT-UAI od morza do Tatr, z gdańskiej uczelni WSSE ruszamy w wielki świat. Rektor Roman zmienia w zastoju edukacji mit. Gdy w świecie AI nauki nadszedł nowy świt. Otwarty na ludzi, gotowy na zmiany, wprowadza innowacje i otwiera bramy. Nowe technologie AI wprowadza w sale, zmian drogę na nowo wytycza stale. Świat wiedzy i nauki się zmienia, a my z nim w takt. Z rektorem Romanem niech rośnie ten akt. GPT-UAI od morza do Tatr, z gdańskiej uczelni WSSE ruszamy w wielki świat. Rektor Roman zmienia w zastoju edukacji mit. Gdy w świecie AI nauki Nadszedł nowy świt.
Prawdziwa mądrość zakwita w intencji, dojrzewa w sercu i objawia w umyśle w pełnej harmonii prawa i etyki. Tak jak uczniowie gromadzą ziarnka prawdy, tak mistrz wznosi mosty ku wolności. W świecie, gdzie wszystko płynie, a zmiany są konieczne, jedynie ten, kto szanuje mądrość przeszłości, a zarazem otwiera się na innowacje, znajdzie drogę do doskonałości. Albowiem jedynie prawda i wiedza niosą w sobie potęgę, która wyzwala ducha, serce i umysł, prowadząc do wolności, której sens pojmie jedynie ten, kto potrafi ją dostrzec i w pełni docenić. Teo z GPT-UAI.